A dziś nowość. Marta czyta dla Was rzecz, na którą ja osobiście bardzo czekałam. Książkę mojego ulubionego autora, Marek Krajewski, Pomocnik kata. O tym dziś rozmawiamy i tę książkę dzisiaj dla Was będę recenzować. Udało mi się dotrzeć do tej książki i przeczytać ją nieco wcześniej dzięki promocji na czytniku. Ja nie lubię czytników i pewnie o tym jeszcze nagram dla Was film, dlaczego nie lubię czytników i uważam, że książka taka papierowa jest zdecydowanie lepszym rozwiązaniem. Ale zdecydowałam się, ponieważ uwielbiam książki Marka Krajewskiego i pewnie będę je jeszcze nieraz recenzować, żeby kupić właśnie książkę na czytnik, ponieważ z okazji majówki była promocja i dzięki temu 20 dni wcześniej można było przeczytać tę książkę, co mnie strasznie ucieszyło. Przeczytałam ją bardzo szybko, właściwie zajęło mi to jeden dzień i trochę, ponieważ bardzo lubię tego autora, ale bardzo mi się podoba książka. Pomocnik kata to bardzo udany powrót do postaci Edwarda Popielskiego. Jak pewnie kojarzycie, Marek Krajewski ma takich dwóch głównych bohaterów swoich książek. Jednym jest Eberhard Mock, a drugim jest właśnie Edward Popielski. Ja nie ukrywam, że Edward od początku bardziej mi się podobał jako bohater. Uważałam, że jest zdecydowanie bardziej pozytywny i zawsze bolało mnie to, że jakby mam wrażenie, że autor się bardziej na nim wyżywał i te sceny przemocy wobec Edwarda Popielskiego były zdecydowanie bardziej brutalne. Był taki dosyć długi też przerywnik od tego bohatera, ponieważ Marek Krajewski zarzucił Edwarda Popielskiego na to, żeby napisać trylogię Młody Mok. Tam wrócił do lat chłopięcych, właściwie takich nastoletnich i później pierwszych lat studiów Eberharda Mocka i przedstawiał te czasy, kiedy i jak to się stało, że Eberhard nie został wykładowcą, a został policjantem. Natomiast w cyklu z Edwardem Popielskim Marek Krajewski, mam wrażenie, że wypróbowuje siebie na nowym gruncie. To znaczy już nie opowiada typowych kryminałów, nie zbrodnia jest tutaj najważniejsza, ale pewna intryga. I to są takie lata, kiedy Edward Popielski, którego znamy i o którym wiemy, co się z nim dalej działo i wiemy, że później trafił do Wrocławia i nie był już lwowskim, ale wrocławskim policjantem, Teraz możemy go poznać z czasów, kiedy próbuje zostać agentem wywiadu. I to są takie, mam wrażenie, bardziej książki o wojnie wywiadów niż o jakichś tam zakulisowych grach politycznych, niż takie stricte kryminały, które do tej pory pisał Marek Krajewski. Nie ma tu niestety Wrocławia, który ja kocham i który sprawił, że sięgnęłam po te książki, bo mnie się bardzo podobały opisy miasta, ta tak pięknie przedstawiona topografia, tak pieczołowicie oddany wygląd miasta z lat, właściwie z XIX, początku XX wieku. To mnie przyciągało do tych książek czasami zdecydowanie bardziej niż intryga i bohaterowie. W Pomocniku kata niestety tego nie ma. I to jest rzecz, ja wiedziałam, że tak będzie, ponieważ to nie są jeszcze te lata, kiedy Edward znalazł się we Wrocławiu, kiedy najpierw poznał Eberharda, potem zmuszony II wojną światową przeniósł się właśnie do Wrocławia. Czy mi tego brakuje? Może trochę tak, ale to, co się dzieje z Edwardem, to jak poprowadzona jest intryga, znakomicie to rekompensuje. Sądzę, że czuć tutaj też taką nutkę tęsknoty Marka Krajewskiego za wykładami i za pracą na uniwersytecie, ponieważ takim wątkiem, który spaja całą intrygę i który też wprowadza czytelnika w ten świat, jest właśnie wykład. Właśnie wykład na uniwersytecie w Wielkiej Brytanii, który traktuje o stosunkach rosyjsko-polskich, polsko-rosyjskich w latach dwudziestych XX wieku. I tutaj właśnie Edward Popielski jest przedstawiony jako jeden z tych szpiegów, jeden z tych, którzy wykonują zadania, które mają nieźle w tych stosunkach i nieźle w dyplomacji namieszać. Okładka też jest piękna i mnie się bardzo podoba. Jest świetnym nawiązaniem do pierwszej części tego cyklu, w którym Edward Popielski wraca. Nie wiem, czy pamiętacie, Dziewczyna o czterech palcach miała taką piękną okładkę z szachownicą i z takim pięknie zarysowanym, tak bardzo oszczędnie mężczyzną, o którym mogliśmy się domyślać, że jest to Edward, ponieważ był łysy i miał ciemne binokle na nosie. Tutaj mogę Wam pokazać, nie wiem na ile to będzie widać, ponieważ no, nie mam jeszcze książki jako takiej, ale no też tutaj widać, można się domyślić, że to jest Edward, a tutaj Jakaś taka lokomotywa, no bo pierwsza część tej książki i ten cały rozruch, nazwijmy to, całej intrygi, jest poświęcony zamachowi, do którego dochodzi właśnie na dworcu. Na dworcu tymczasowym Borys Kowerda zabija dyplomatę rosyjskiego i to uruchamia całą falę wydarzeń. I tak właściwie przez większą część książki nie wiemy, kto jest kim, kto pracuje dla wywiadu rosyjskiego, a kto pracuje dla wywiadu polskiego. Nikomu nie można ufać, w tym wszystkim musi się odnaleźć Edward Popielski. Bardzo mnie ucieszyła jeszcze jedna rzecz w tej książce, to znaczy jak czytaliście książki Marka Krajewskiego, właśnie te z Popielskim, to wiecie, że ważną, bardzo ważną postacią, ale taką trochę niedopisaną bym nazwała tak to i trochę taką niewykorzystaną była Lodzia, czyli Leokadia Tchórznicka, kuzynka Edwarda, która tworzy z nim taką nietypową rodzinę, ponieważ jest jego kuzynką, ale opiekuje się jego córką, której matka zmarła przy porodzie. Razem żyją, razem mieszkają i też Leokadia bardzo często swoimi uwagami, swoimi spostrzeżeniami naprowadzała Edwarda na właściwy trop i pomagała mu rozwiązać wiele spraw. I tutaj niestety Leokadia nie ma takiej roli, ponieważ Edward jest daleko poza domem, zjawia się tam tylko właściwie dwa razy po to, żeby na chwilkę odpocząć od tych wszystkich intryg i trochę odsapnąć, a potem wrócić znowu w wir akcji i rzucić się do działania. Ale Leokadia jest opisana i to bardzo szeroko. Jest trochę powiedziane o jej historii, o tym, dlaczego skończyło się tak, jak się skończyło, że postanowiła żyć z kuzynem, nie zważając na plotki, nie zważając na pogłoski i to, co się mówi o nich we Lwowie i jak ich obmawiają za plecami. Dlaczego tak wykształcona kobieta, dlaczego tak światła i przenikliwa dama niestety nie pracuje, tylko zajmuje się domem i jest po prostu opiekunką swojej, właściwie nie mogę powiedzieć, że to jest siostrzenica, bo Edward jest dla niej kuzynem, ich rodziców łączyły więzy krwi i Edward się wychowywał z Leokadią, jeżeli pamiętacie. Więc no, ta historia jest bardzo skomplikowana, ale tutaj już jest taki pewien rys i jest krótko opowiedziane o młodości Leokadii. Wcześniej pamiętam, że te wspomnienia dotyczyły raczej wydarzeń związanych z Edwardem, to znaczy o tym, jak trafił, jak to się stało, że oni nawiązali pomiędzy sobą taką nić porozumienia, dlaczego ten kuzyn jest dla niej tak ważny.
A teraz jest mowa o samej Leokadii, o tym, jak jej się studiowało, jak wyglądało to z jej perspektywy, dlaczego po studiach jednak się nie zaczęła rozwijać jej kariera, na przykład na uniwersytecie. A oprócz tego ona pokazuje taki pazur. Jest taki moment, kiedy jest naprawdę źle i właściwie czytelnik zastanawia się, chociaż wie, co się stanie i wie, że Leokadia za lat 20-30 dalej będzie uczestniczyła w życiu Edwarda, to mimo to zastanawia się, czy Leokadia wyjdzie z tej intrygi cało. I ona pokazuje pazur, muszę powiedzieć. Wychodzi z niej naprawdę zadziorna kobieta, nie pozuje już przez moment na damę, a właściwie wyzbywa się całego tego sztafażu damy. I co ciekawe, jej złość obraca się również przeciwko Edwardowi. Ale więcej Wam nie będę zdradzać, bo warto czekać na ten moment w książce, kiedy pojawia się kuzynka Lodzia i kiedy ona nadaje i wkracza nadaje rytm i wkracza do akcji. Bardzo udany moim zdaniem powrót Marka Krajewskiego do postaci Edwarda Popielskiego. Mam nadzieję, że to nie jest ostatnia książka z Edwardem i mam nadzieję też, że pisarzowi uda się utrzymać to tempo, to znaczy dwie książki rocznie, jedna o Eberhardzie, jedna o Edwardzie i że może ci bohaterowie znowu się kiedyś spotkają, bo jak pamiętacie, do takich spotkań już parę razy doszło, do takich spotkań literackich. Także bardzo serdecznie zachęcam, polecam nowość, ostatnia książka Pomocnik kata, Marek Krajewski. To tę książkę dzisiaj dla Was czytałam.